No dobra, szczerze wam powiem, że dzisiejszy materiał jest rewizją nieco przypadkowo. <laughs> Bo na początku to miała być pełnoprawna recenzja, taka normalna recenzja, ale im dłużej się temu przyglądałem, tym bardziej stwierdzałem, że jeśli zrobię z tego recenzję, to to będzie de facto powtórzenie 99% materiału z 2019 roku. A to troszeczkę wychodziło dla mnie bez sensu. I dlatego postanowiłem z tego zrobić rewizję. Dlaczego? O tym dokładnie opowiem wam już za moment.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem! Z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Ja opowiadam wam, co myślę o grach planszowych, abyście wy nie musieli kupować ich w ciemno. I skąd taki dziwny wstęp? Dlaczego rewizja z przypadku? <laughs> Dlaczego to miała być recenzja? Ano dlatego, że dziś opowiem wam o grze Vampire: The Eternal Struggle, piąta edycja. I to jest nowa edycja, nowe wydanie karcianki Vampire: The Eternal Struggle, wydanej przez World of Darkness i Black Chantry Production. Ten egzemplarz podesłał mi do zrecenzowania polski dystrybutor tej gry, VTES Store, za co serdecznie dziękuję. Link do sklepu macie w opisie do tego materiału. I wracając do myśli, którą <laughs> gdzieś tam przerwałem. Dlaczego to miała być recenzja, a jest rewizja? No miała być recenzja, bo to jest nowy zestaw startowy. To jest nowych 5 talii. Tak? Nowe, w zasadzie nowe klany, nowy świat, bo to jest ten świat wampira na podstawie najnowszej edycji podręcznika RPG. Ale potem stwierdziłem, no okej, to są nowe talie, to jest nowy zestaw startowy, ale gra jest ta sama. To jest stary, dobry Vampire: The Eternal Struggle i oprócz tego, że mamy inne talie, że mamy inne karty, to rozgrywka jako taka jest taka sama. Taka sama jak rozgrywka w Vampire: The Eternal Struggle, którą przedstawiłem wam w 2019 roku. Zatem, <laughs> dlatego tak jak powiedziałem, recenzja byłaby w zasadzie identyczna jak to, co nagrałem już 2 lata temu i dlatego postanowiłem zrobić rewizję. A jako że rewizja, to w tym skróconym aspekcie, czyli jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak gra się w Vampire: The Eternal Struggle, to zapraszam do oryginalnej recenzji. Link pojawi się gdzieś tutaj i od razu już będzie wrzucone to miejsce, gdzie mówię, jak się gra.
A jak sobie tam pójdziecie, ja tutaj spokojnie poczekam, obejrzycie, chyba że już wiecie, jak to wygląda, to już za chwileczkę powiem wam, co sądzę o Vampire the Eternal Struggle piątej edycji, czy i jak zmieniła się moja opinia na temat samej gry. Także jak chcecie, to sobie obejrzyjcie, a ja tutaj już za moment wam będę opowiadał o różnych różnościach. No dobra. <laughs> Tuszę, że albo nie chodziliście oglądać, bo wiecie, o co chodzi, albo skoczyliście sobie obejrzeć co i jak. Zatem czas opowiedzieć wam, co sądzę o Vampire the Eternal Struggle po niecałych chyba 2 latach <laughs> od mojej pierwszej recenzji 4 talii czwartej edycji na podstawie piątej edycji. No i zaczynamy. Najbardziej oczywista rzecz, która mi się w tej grze podobała i nadal mi się podoba, to wampirzy klimat. Ten klimat Vampire the Masquerade, tak? Wampira Maskarady, tego świata mroku. No, na tych kartach, w tym jak gramy, co gramy, między kim gramy, <laughs> że tak się wyrażę, co się dzieje na stole i ponad stołem, w tym wszystkim ja naprawdę bardzo dobrze czuję klimat tego świata mroku, tego wampira. Tak jak chyba mówiłem to gdzieś w tamtym materiale, to nie są te wampiry z Twilighta, tak? To no może troszeczkę by były te wampiry z Blade'a, może z jedynki, ale to są te wampiry właśnie świata mroku, World of Darkness. Ta cała hierarchia, ta walka o władzę, polityka, brutalna siła, knowania. To wszystko tutaj bardzo, bardzo przyjemnie czuć i cholernie mi się to nadal podoba. Kolejna sprawa, to o czym delikatnie przed chwilą wspomniałem, czyli całe zasady dotyczące, nazwijmy to polityki przy stole i tego, co się dzieje też nad stołem. Bo Vampire the Eternal Struggle jest grą, w której walczymy o rozwalenie przeciwników w pewien sposób. Ale nie jest to taka prosta gra, w której po prostu zbieramy sobie jakieś karty, wykładamy i to ja cię atakuję za 4, to ja cię atakuję za 5, to ja cię atakuję za 3, to ja ci zabijam potworka. Jasne, są podobne mechanizmy, tak? Ale to nie jest tylko to. I tutaj właśnie wchodzą te wszystkie karty polityki, te głosowania. To, w jaki sposób możemy dobrać się do naszych przeciwników, nie powiem, że nie atakując ich bezpośrednio, no bo jasne, robimy coś tam bezpośrednio, ale znajdując sobie do tego odpowiedni sposób sprzymierzeńców. To nie są tylko rzeczy polityczne typu, dobra, to teraz zagłosujmy, czy on dostanie w cudzysłowie 4 hity, a wszyscy głosują. Nie.
Tutaj ktoś coś traci, ktoś coś dostaje. Jak odpowiednio to wszystko rozegrać, tak? Żeby inni poszli za tym, co my chcemy. Żeby dać tym innym graczom, którzy chcielibyśmy, żeby zagłosowali na naszą korzyść, odpowiednio dużo, żeby się zgodzili, ale jednak odpowiednio mało, <laughs> żeby nie wzmocnić ich na dalszą część gry, gdzie może się okazać, że za chwilę my będziemy mieli z nimi problem, tak? Więc cała ta otoczka tych kart politycznych, tego głosowania, tego, jak to trzeba wymyślić, kiedy to zagrać, w jaki sposób, jak zgarnąć głosy, tak? Jak zrobić, żeby wyszło na nasze. No to jest rewelacyjna zabawa, tak? Rewelacyjna zabawa, która unosi się nad stołem i unosi się nad tą całą taką zwykłą walką za pomocą, nie wiem, broni czy czegokolwiek innego. Także rewelacja. Kolejna rzecz to fakt, że w tej grze mechanika, no to jest skomplikowana mechanika. To nie jest proste, tak jak mówię, nie wiem, tak jak było w Magicu, tak? Zagrywam landa, tapuję go, dostaję manę, zagrywam kreaturę, zagrywam na nią +2/+2, heja, lecimy, nie? Tutaj ta mechanika jest jak dobrze naoliwione koła zębate. Ich jest sporo, są mniejsze, są większe, ale wszystkie bardzo ładnie się kręcą, wszystkie bardzo ładnie napędzają całą tę grę i niesamowicie ze sobą współgrają. I do tego jeszcze wrócimy, niestety, znaczy zobaczymy, tak, <laughs> w dalszej części materiału, ale ta mechanika, właśnie tak jak mówię, te koła zębate, ich jest mnóstwo, różnej wielkości, tak, dziwne porównanie. I w tym się można zagubić, ale jeżeli zaczniemy rozumieć, jak to wszystko działa, no to radocha jest niesamowita. Podoba mi się ujęcie trybu wieloosobowego. No bo umówmy się, Vampire the Eternal Struggle to nie jest gra pojedynkowa. To nie jest, tak, ja z tobą i pach, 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 pach. Nie, to jest gra na więcej osób. 3, 4, 5 osób, tak? 3, to 4, 5 w ten sposób powiedzmy. No oczywiście przy 5 to już w ogóle dla mnie lśni. <laughs> I podoba mi się ten pomysł z tym, że to nie jest, wiecie, hura, wszyscy na jednego, tak? Lejemy się, nie patrzymy, co się dzieje, w ogóle każdy każdego, tu możemy się prać, jak się tam żywnie podoba. Nie. Tutaj jest tak, tu jest nasz przeciwnik i tu jest nasz przeciwnik. Tylko że jednego chcemy prać, a przed drugim się bronimy. I jest to tak sprytnie jeszcze zrobione, że Prać to chcemy tylko tego jednego. Tego, co się przed nim bronimy, niekoniecznie chcemy zabić. Tak? Niekoniecznie chcemy wykończyć. <clears throat> Chcemy powstrzymać jego ataki. Ale niezbyt brutalnie. Dlaczego? <laughs> Bo jest kolejna dziwna rzecz i to są punkty zwycięstwa. Są punkty zwycięstwa, które są mega dziwne. Tak? Dochodziłem do tego, że one są dość dziwne, ale też mi się podobają, bo kiedy zginie nasz ten cel główny, tak? Ten, którego chcemy uwalić, ten wampir, którego chcemy pojechać, to dostajemy punkt. Dostajemy również krew, tak? Odzyskujemy nasze siły witalne. Tyle, że nieważne, kto go zabije. Tak? To może zabić koleś, który się przed nim broni. On go może wykończyć. On może zostać wykończony dzięki jakiemuś, nie wiem, głosowaniu. Ale my dostajemy za to punkt. A na końcu, pomimo tego, że można by pomyśleć, że zwycięzcą jest Last Vampire Standing, czy też Sitting przy stole, to tak naprawdę zwycięża ten, który ma więcej punktów. Nawet jeżeli nie ma już go wśród grających, tak? Nie został żywy, w cudzysłowie, przy stole. I to jest takie dziwne, bo tak to można by było jakoś kombinować, tak, tu pozabijam, pozabijam, tak żeby dojechać, zostać ostatnim, wygrałem. No niekoniecznie, tak? Niekoniecznie. Można tutaj też pokombinować tak, że ubiję szybciutko to, co trzeba, a potem mogą mnie zabić, ale i tak wygram, bo mam więcej punktów, tak? Bardzo <laughs> ciekawe i dla mnie całkiem przyjemna idea. Matko, znowu, co ja tu pisałem? Po prostu dramat jakiś. Ja obiecywałem już, nie wiem, czy wrzuciłem zdjęcia w końcu, czy dopiero wrzucę. <laughs> Dramat. Co my tu mamy? To, co idzie za klimatem, tak? To z czym idzie klimat, to grafiki. I są troszeczkę niespójne w tej edycji. Niektóre są cholernie przyjemne dla oka, dla mnie. Takie eleganckie, takie bardzo wampirze, a niektóre są dziwne, takie niechlujne, ale ogólne wrażenie, jeżeli chodzi o jakość wydania, tak, graficzną, no jest dla mnie rewelacyjne. Tak? Cholernie mi się podoba, jak te karty wyglądają, jakie mają grafiki. Jasne, one na pierwszy rzut oka mogą nie być najczytelniejsze na świecie. Tam po tej lewej stronie może się pojawić mnóstwo ikon i człowiek na te ikony patrzy, co to jest? O co tu chodzi? Tu kwadracik, tu to samo w kwadracie, ale przewróconym, postawionym na sztorc.
Ale o co kaman, tak, jeżeli nie znamy systemu? Ale to się robi bardzo, bardzo jasne, jak zaczniemy w to wchodzić. I okazuje się nagle, że te karty są czytelne, przynajmniej dla osoby, która musi je przeczytać. I w pewien sposób cholernie eleganckie, tak? Przynajmniej w moim odczuciu. Kolejna rzecz, coś, na co narzekałem przy czwartej edycji i no, w piątej <laughs> w zasadzie nie mogę na to narzekać, to wydanie. Czyli mamy pudełeczko, ono jest cholernie ciężkie, bo tu w środku jest 5 talii. W środku są żetony, tak? Są żetony krwi. Chyba tylko, o ile dobrze pamiętam, jest ich trochę za mało. <laughs> Ale to tam wiecie, to jest pikuś, tak? Jest, tak jak mówię, 5 talii. Te talie mają dodatkowo karty tak zwanego sitting order, gdzie można sobie wylosować, jak kto siedzi przy stole. Są te żetony. Jest instrukcja. Jest rewelacyjna, wydrukowana książeczka, duża, z instrukcją. Kurczę, no nawet ją pokażę tutaj, tak? To jest porządna instrukcja. Może nawet zbliżenie jakieś tutaj wrzucę. Kolorowa, z przykładami. Ja nie muszę jej szukać. Nie muszę sobie drukować jakiegoś strasznego czegoś. Wow! Rewelacja. Do tego karty pomocy dla każdej talii. I to nie tak, że dla każdego gracza. <laughs> To są karty pomocy dla każdej talii, jaka jest. A to znaczy, że oprócz tego, że mamy jakąś informację, jak się gra, mniej więcej tu rozpisane co i jak, to po drugiej stronie są podpowiedzi, jak można zagrać tym klanem, tą talią, którą sobie wziąłeś, tak? Jak zachować się na początku gry, na co zwrócić uwagę, o co zadbać w środkowej fazie, jak wykończyć przeciwników, kiedy już dojedziemy do endgame'u, jeżeli udało nam się dojechać do endgame'u, bo przeczytaliśmy te instrukcje <laughs> lepiej niż inni gracze. Na co zwracać uwagę, jeżeli gramy przeciwko innym, tak, klanom? Przed czym się bronić? No, rewelacyjna sprawa, tak? Bo to jest zestaw startowy. Dla ludzi, którzy chcą w to wejść, no to takie rzeczy są nieocenione. Naprawdę to są rzeczy nieocenione. I kolejna sprawa, zresztą no to jest dla mnie oczywista oczywistość, że to musiało się wydarzyć, bo inaczej ta piąta edycja niekoniecznie jak piękna i fajna by była, byłaby strzałem w kolano.
Ta edycja jest kompatybilna z tym, co było, tak? Przynajmniej z czwartą edycją, bo do tej <laughs> mam dostęp. W instrukcji jest wytłumaczone co i jak, kiedy będziemy mieszali, kiedy będziemy grali z ludźmi, którzy mają talię z poprzedniej edycji, jak zachowywać się, tak, jak dzielić głosy przy głosowaniach, komu należą się jakieś tam dodatkowe rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Słowa kluczowe, co dla kogo, co komu, kto może, kto nie może. Wszystko jest dobrze wytłumaczone i spokojnie da się grać miksami, tak? Kurczę, nawet da się grać dwoma tymi samymi klanami, znaczy, tak, te same klany, ale talia z czwartej i z piątej edycji. No i to jest rewelacja, tak? To nie jest odcięcie, tak, że okej, mamy piątą edycję, zostawiamy czwartą za sobą, mamy was w nosie. Świetny pomysł. No dobra, i to są rzeczy, które w piątej edycji Vampire the Eternal Struggle i w ogóle w Vampire the Eternal Struggle nadal mi się podobają i podobają. A teraz, czy jest coś, co nie do końca? No jest. I <laughs> część z tych rzeczy to nie jest taka, nie podoba mi się, to jest głupie, tylko to jest coś, co mnie lekko boli. Na przykład pierwsza rzecz, która mnie boli, mnie jako gracza, człowieka, który chce w to grać, znaczy nie wiem, czy chce, bo nie podałem wam jeszcze oceny, dobra, spoiler. To fakt, że bardzo łatwo się odbić od tej gry. Ciężko w nią wejść. To nie jest banalna gra. Tam naprawdę trzeba przemielić sporo zasad, sporą instrukcję. Tam trzeba troszeczkę inaczej momentami pomyśleć niż przy standardowych tego typu karciankach. A tam jest naprawdę mnóstwo rzeczy, których musimy się nauczyć, do których musimy się przyzwyczaić. I nie każdemu to będzie odpowiadać. Są ludzie, którzy to zobaczą, którym zaczniesz to tłumaczyć i oni powiedzą: <laughs> hola, hola, dobry człowieku, nie, dziękuję, fajnie było, to może coś innego. Ja chyba nie, ja chyba spasuję. I jakby nie można ich za to winić, ale dla mnie to jest smutne, bo dla mnie to jest gra, która powinna zyskiwać szerszy, tak, poklask i powinna być wszędzie. Tak wiem, to głupio brzmi. <laughs> Druga rzecz. To jest mój osobisty, przyznam, mój osobisty problem z tą grą. A to jest gra z tych, które wymagają nakładów czasu. To jest gra, która wymaga zanurzenia się w nią, żeby czerpać z niej naprawdę pełną przyjemność. Wymaga grania.
Kombinowania z taliami. Okej, my tu mamy skończone, znaczy skończone mówię, zrobione te talie, ale są dodatki, gdzie można kombinować, gdzie można coś przełożyć, pomyśleć, zobaczyć, jak to te karty z tymi się łączą, czy może coś zmienić, czy może pójść troszeczkę inaczej tą talią niż została na dzień dobry złożona. A ja tego cholera czasu nie mam. <laughs> I ja wiem, że w Gdańsku, w którym mieście jest środowisko graczy w VTS-a, ale ja nie mam czasu w nich wsiąknąć. Nie mam czasu stać się jednym z tych ludzi. I to jest moje prywatne, bardzo wielkie zmartwienie, jeżeli chodzi o Vampire the Eternal Struggle, bo ja bym chciał, ja bym cholernie chciał, ale nie mam fizycznie czasu na to, żeby w pełni zająć się tą grą. Tak jak na przykład jest inna gra, która też ma ten sam, w cudzysłowie dla mnie problem, którą uwielbiam i to jest na przykład Mage Wars, tak? <laughs> No chciałbym, ale kurczę, i to jest też, ja przy okazji tej pierwszej recenzji mówiłem, że pojawią się dodatki, tak? Miały się pojawić dodatkowe talie, takie mniejsze, które można by było łączyć i że ja będę chciał je kupować. I ja nadal chcę, ale kurde, nie kupiłem żadnej. <laughs> Ostatnio próbowałem zdobyć pakiet na Mathandlu, nie udało się. Jeżeli jesteś człowiekiem, który wystawiał ten pakiet na Mathandlu, zgłoś się do mnie, proszę. Więc trzeba mieć ten czas, trzeba mieć chęci i czas do tego, żeby w tę grę wejść i wgryźć się w nią, wyssać wszystko, co ona ma do zaoferowania. Ja niestety cholera tego czasu nie mam. I ostatnia rzecz, która mi się nie podoba, <laughs> to mogę powiedzieć, to mi się nie podoba. I <laughs> ja wiem, przed chwilą powiedziałem, że to mi się bardzo podoba w tej grze, w tym wydaniu, ale moim zdaniem to jest jednocześnie wielki plus i wielki minus tego wydania. I to jest to wydanie. <laughs> To jest to pudełkowe wydanie. Bo z jednej strony, tak jak mówiłem, instrukcja, żetony, pomoce dla graczy, wow, a z drugiej strony 360 zł. Co? <laughs> Co? Co? <laughs> To jest dramat, ale do tego jeszcze wrócę. Poza tym to, co było fajne w pewien sposób w tej czwartej edycji, to fakt, że ja mogłem kupić jedną talię i zobaczyć, tak? Czy to mi spasuje. Tutaj muszę kupić 5.
I teraz co? Będę grał z kimś, kto też ma kupione 5. I ktoś inny też ma kupione. Wszyscy mamy po 5 talii tych samych. Po co? Znaczy, ja wiem, hajs musi się zgadzać, ale tak na logikę po co? Jak w czwartej edycji chciałem w to wejść, mówię, dobra, to sobie zagram Libertine Ball, tak? Tę talię sobie kupię. O, fajna, to sobie kupię jeszcze jedną. I może jeszcze jedną. A ta mi się nie podoba, to tej nie kupuję. No tutaj mam wszystko. No ale to co, mam sprzedawać, mam się złożyć z innymi? Dziwne to jest... Z jednej strony, no rozumiem, pakiet startowy, tak, wszystko tu jest, rewel, ale nie. To jest takie troszeczkę za bardzo wpychanie do gardła, tak, tego całego Vampira. I to mnie troszeczkę boli, że z jednej strony to wydanie jest fajne, z drugiej strony trochę jednak coś tutaj nie gra w nim do końca. Tak wiem, przeczę sam sobie. Nieważne. Dobra, słuchajcie, wiecie już, <laughs> co mi się podoba, co mi się nie podoba w Vampire The Eternal Struggle edycja 5. Czas zatem na trzy pytania i trzy odpowiedzi w formie rewizyjnej. Pytanie numer 1. Jak chętnie znowu usiądę do Vampire The Eternal Struggle, ubrane w BGG-ową ocenę. I dla mnie to jest 8,5. 8,5. Ja naprawdę bardzo lubię tę grę. Bardzo lubię tę grę. I chciałbym w nią grać. Tylko cholera, nie mam czasu. Nie mam czasu. Wiem, że są, tak jak powiedziałem, są ludzie, którzy nałogowo siedzą w VTS-ie, ale choćbym chciał, to nie mogę na razie do nich należeć. Tak? Nie mogę tak bardzo się tak wskoczyć w ten świat tej gry, jakbym chciał. A bardzo chcę. Bo mi się to cholernie podoba. Ja teraz mam 9 talii. Wow! Po prostu szaleństwo, tak? I mam masę wyborów, masę kombinacji. <laughs> Ale kurde, brak czasu. Brak po prostu zwykłego czasu na to, żeby wziąć tego wampira i dla przyjemności pójść i zagrać z ludźmi, którzy spraliby mi dupę, bo są dużo lepsi ode mnie, bo dużo lepiej znają tę grę, dużo częściej w nią grali i lepiej ją rozumieją. Ale dla mnie to byłby no problem. Bardzo lubię tę grę, cholernie mi się podoba, ja chcę w nią grać i mam nadzieję, że kiedyś będę mógł głębiej wejść w ten świat tej gry, tych graczy i będę się nią cieszył jeszcze bardziej niż się cieszę teraz. Pytanie numer 2.
Czy kupiłbym tę grę, gdybym nie dostał jej do recenzji? No i nie. Nie kupiłbym piątej edycji. No bo to jest 360 zł. Kurde. Jak bardzo lubię tę grę, to nie dałbym 360 zł za 5 talii, z których będę grał jedną, a tak w zasadzie to każdy musi je kupić, kto kupi piątą edycję. Tak? Nie można kupić sobie, przynajmniej na razie, tych talii pojedynczo. Więc no nie kupiłbym. Ja cały czas mam z tyłu głowy, że będę kupował dodatki. I ja będę je kupował. Bo widzicie, to jest... Ja się może trochę mieszam, ale to jest taka gra, w którą nawet jeżeli mam świadomość, że ona bardzo długo nie wjedzie u mnie na stół, to ja chcę ją mieć i chcę mieć kolejne jej elementy. <laughs> Nie kupuję ich tak szybko, bo wiem, że ich nie będę używał, ale ja je chcę. Tak? I ja znajdę w końcu hajs, znajdę czas i kupię je sobie i będę je miał i będę je ogarniał. Tak, to jest jedna z tych gier. To jest jedna z tych gier, które nawet jak będą u mnie leżały i nie będą grane, to ja chcę mieć do niej jak najwięcej. Piątej edycji bym nie kupił jednak, no bo to jest, mówię, 360 zł za 5 talii. Tyle. To pomimo całej radochy, no nie, no nie. I pytanie numer 3, czy piąta edycja, czy w ogóle Vampire the Eternal Struggle u mnie zostaje? No oczywiście zostaje, jak najbardziej, tak jak powiedziałem. Piąta edycja zostaje, czwarta została i ja nadal będę starał się dorwać, tak, kupić sobie te pozostałe talie. Heir of the Blood, czy te inne, mniejsze, większe pakiety. Także Vampire the Eternal Struggle po prostu u mnie zostaje. Nice. No dobra. Ech, tyle jeżeli chodzi o tę dziwną rewizję, recenzję, rewizję w zasadzie, <laughs> tak jak mówię. Dzięki wielkie, że dojechaliście do tego momentu. Jak zwykle zapraszam do lajkowania, komentowania. Zaglądajcie na Facebooka, na Instagram, linki w opisie. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, możecie mi postawić wirtualną kawę, link w opisie do tego materiału. Jeżeli bardzo, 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 bardzo podoba Wam się to, co robię, to tu i na dole jest link do Patronite'a. Może przyjdzie do głowy Wam wesprzeć mnie w ten sposób, będę bardzo, bardzo wdzięczny. Ale zachęcam Was również do zaglądania do innych recenzentów, tych, którzy robią wideo, tych, którzy robią podcasty, tych, którzy piszą na blogach. Każdy z nas inaczej podchodzi do gier planszowych, każdy zwraca na inne rzeczy uwagę i warto poznać opinię kilku osób na temat jakiejś gry, zanim wyrobicie swoją własną. Ale przede wszystkim dużo grajcie i namawiajcie innych do grania, no bo to jest rewelacyjna metoda na spędzanie wolnego czasu. Tyle na dzisiaj, dzięki wielkie i do zobaczenia.